Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z BestPalm.pl. Sezon czapkowy, uważam za otwarty. Zimno jest u mnie jak cholera. Pada od poniedziałku, dzisiaj mamy czwartek i ma padać jeszcze do soboty, a ja się wbiłem między jednymi opadami a drugimi opadami, żeby wam nagrać jeden film, do którego mnie po prostu zmusiliście. Dlatego, że ostatnio najwięcej rzeczy, że tak powiem, najwięcej ludzi pyta o rzeczy związane z ocieplaniem palm. Takie też klientom wysyłam, ale przeraziła mnie jedna rzecz związana z waszą niewiedzą, a przykro mi jest z tego bardzo, bo co roku nagrywam taki film i jak widać grochem o ścianę i zupełnie od niektórych te informacje się odbijają. Już mówię, w czym rzecz. Rzecz w tym, że pytacie mnie, kiedy okrywać palmy. To, że pytacie, to jest jeszcze pal diabli, ale <laughs> tym, którym nieraz już coś wysyłam, to oni już się zabierają do okrywania. Jest połowa października. Słuchajcie, ludzie, kochani, palmiarze, palmiarki, gdybyście coś takiego zrobili, to gwarantuję wam, że na wiosnę, <laughs> nawet jakby nie było żadnej zimy, nie będziecie mieć co zbierać. W środku będzie pleśń, grzyb, a generalnie będzie płacz i zgrzytanie zębów. A przecież nie o to nam chodzi. Palmy ubieramy wtedy, kiedy jest taka konieczność. A dlaczego? Dlaczego nie można tego zrobić wcześniej? To znaczy można, ale powiem kiedy. Nie można tego zrobić wcześniej dlatego, że liście palmy są zielone w pełni, i one oddychają. Czyli wydziela się z nich wilgoć. Znaczy nie oddychają tak jak człowiek, nie chuchają, ale po prostu oddychają. I tak samo nie można ich zawinąć, jak nie można sobie na pyszczek nałożyć maseczki, bo zaczniemy wdychać własny dwutlenek węgla i generalnie <laughs> będzie, co będzie? Grzybica płuc, a więc co będzie? Grzyb. I to samo będzie w palmie. Jeżeli już to, bo ktoś jeszcze może powiedzieć, ale agrowłóknina ma takie dziurki i ona będzie oddychać. Nie, dlatego, że my agrowłókniny dajemy kilka warstw. Gdyby była rzeczywiście ta jedna, okej, ale dajemy kilka i jak nakładamy, to jedna warstwa drugiej warstwie, że tak powiem, te dziurki zatka. I wtedy roślina naprawdę nie ma jak oddychać. Może nie powiem, że to jest tak, jakby ją owinąć folią, ale Jest to naprawdę niebezpieczne. No, są tacy ludzie, którzy nie mają czasu i ja to rozumiem. Chcieliby to zrobić jak najwcześniej. Poza tym fajniej jest okryć palmę, jak jest plus 10 stopni, niż jak jest na przykład minus 4 i na przykład wieje do tego wiatr. To jest bardzo dla mnie zrozumiałe, ale naprawdę nie róbcie tak. Róbcie to wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Jeżeli ktoś naprawdę nie ma czasu i to zrobi, no teraz naprawdę nie, listopad nie. Wtedy, no już jak grudzień przyjdzie i coś się zacznie robić, to może, na pewno nie teraz, tak? Oczywiście cały czas mówię o palmie Trachycarpus, bo na tej się tutaj głównie skupiam, o innych w ogóle nie mówię, o jakichś daktylowcach, bo to jest zupełnie inna bajka. Mówię o tych najbardziej popularnych i najbardziej wytrzymałych. Jeżeli już planujesz okryć palmę na długi czas, to pamiętaj, że w czasie odwilży, wtedy kiedy jest cieplej, wtedy kiedy widzisz w prognozie, że nic jej naprawdę nie grozi, musisz ją przewietrzyć. I teraz tak, jeżeli masz jakąś budkę czy coś, w ogóle nie ma żadnego problemu, ściągasz drzwiczki, wieczko, nie wiem co ty tam masz i się wietrzy. To możesz już na... No i ktoś do mnie zadzwonił i wyłączyło mi się niestety nagrywanie. Skończyliśmy na tym, że jeżeli masz budkę, to nie ma problemu, bo w każdej chwili ściągasz co tam możesz i roślinę wietrzysz. Natomiast jeżeli masz już agrowłókninę i palma ma, nie wiem, 4 metry na przykład, to naprawdę nie jest to proste. To znaczy proste jest, tylko czasochłonne, tak? Żeby to rozbierać. Ja na przykład jak już mam duże palmy, te tutaj, i już je ubiorę, no to ja naprawdę nie zostawiam, znaczy one niby zostają cały czas okryte, ale ja co chwila do nich, o, do tych zaglądam. One mają gdzieś po 3,5 metra powiedzmy w tej chwili, tak? Nie chce mi się tego wszystkiego rozbierać, więc na przykład przecinam agrowłókninę jakimś nożem, zaglądam do środka, robię dziury. Ile razy już zacząłem tak spoglądać i co wiecie co? Normalnie, o, tak jak teraz, ponieważ cały czas pada, o, wszystko jest mokre tutaj, tak samo jest pod osłoną. Ta palma jest cała mokra, pień jest mokry, liście są mokre, wszędzie płynie woda. Stąd wiem, wy tego może jeszcze nigdy nie robiliście, to nie wiecie, ale gwarantuję wam, że w środku w palmie, jak jest okryta, to w środku po niej płynie woda. I nie dlatego, że coś na nią napadało, tylko dlatego, że oddycha i wydziela wilgoć. Dlatego proszę was, róbcie to wtedy, kiedy jest taka potrzeba. A jeżeli nie wiecie, kiedy jest taka potrzeba, to może nagram o tym jakiś osobny film, kiedy to robić, przy jakich temperaturach. Jeżeli was to interesuje, to napiszcie w komentarzu. Jeszcze raz apeluję, żeby broń Boże ktoś nie okrywał palmy w październiku, w listopadzie, no chyba żeby, nie wiem, minus 10 stopni się szykowało w listopadzie, a może tak być, no to może wtedy tak.
Ale na pewno nie bez potrzeby, dlatego że ja sobie wcześniej okryję, to se będę mieć. Będziesz se mieć grzyba na wiosnę i to wszystko. Jeżeli Cię to <laughs> interesuje, to możesz to zrobić, ale myślę, że nie. Życzę Wam wspaniałego dnia, trzymajcie się, hej!